Czołem myślącym. Oczywiście dzisiaj do nas wszystkich skierowany jest ten przekaz, ale kochani, szczególnie skierujemy ten przekaz do mieszkańców, do społeczności Ostrołęki. Dlaczego? W pierwszej kolejności czuję się w pełni uprawniony jako osoba, jako kandydat do parlamentu w okręgu 18, okręgu siedlecko-ostrołęckim z 2019 roku w tych wyborach parlamentarnych z listy i prowadzący te środowiska rolnicze Konfederacji. Miałem zaszczyt i przyjemność wówczas reprezentować ten okręg i państwa. Z drugiej strony naprawdę chcę podziękować wszystkim koleżankom, kolegom z Ostrołęki, tym szczególnie z Ostrołęki i tym wszystkim, którzy wówczas zaufali. Przypominam, że mieliśmy wynik w takiej sytuacji, ja jako polityk frontowy <laughs> się nie dziwię, bez pieniędzy, bez mediów, bez wszystkiego, a wszystko jest przeciw. Łącznie, jak pamiętacie, wewnętrznie, bo tak wewnętrznie w ramach tych naszych składowych, to wiadomo, na co mogliśmy liczyć. 11,5 tysiąca głosów, prawie 300 nam zabrakło do mandatu, ale chyba Bóg jest wielki, bo jak wy sobie wyobrażacie, co by zrobili ci zarządzający na terenie Rzeczpospolitej CIA, gdyby taki facet jak tu stojący był w obecnym parlamencie? No, mam wrażenie, żebym już dzisiaj do Państwa nie mówił. Ale idziemy z bardzo konkretną kwestią, która dotyczy Ostrołęki, ale na wydarzeniach ostrołęckich opiszemy sobie mechanizm działania władzy, szczególnie tej władzy pisowskiej, neobolszewickiej, na przykładzie elektrowni w Ostrołęce, naszego bezpieczeństwa energetycznego i, kochani, schizofrenii władzy. Schizofrenii władzy. Ostrołęka jest swoistym w Rzeczpospolitej symbolem. W roku 1831, 30 powstanie listopadowe, ale 31 już faktyczna wojna polsko-rosyjska z wielkimi szansami zwycięstwa, załamana ostatecznie w bitwie pod Ostrołęką. I nie o historii chcę mówić, tylko o współczesności, rzeczywistości. Dlaczego wówczas przegraliśmy szansę na odzyskanie niepodległości? Bo pod Ostrołęką krok w tył Polka. I kroczek w przód, kroczek w tył, prawo, w lewo. Niezdecydowanie, nie wiedzieliśmy, co zrobić. Dzisiaj elektrownia węglowa w Ostrołęce. Blok A, blok B węglowy, blok C węglowy, który w 2023 za 6 miliardów złotych miał być zbudowany i oddany do naszej sieci energetycznej. Od ruskich Z Ukrainy zasoby, z Białorusi, czy tam, broń Boże, z Królewca obecnego Kaliningradu, zapomnijcie, że dostaniemy chociaż 5 energii. Nic już nie dostaniemy. I zobaczcie, co zrobiła ta władza w Ostrołęce. Decyzja słuszna. Jako polski polityk, jako właśnie reprezentant w tym czasie tej ziemi siedlecko-ostrołęckiej, byłem zdecydowanie za budową tego bloku. Moi koledzy, także energetycy, także ci, którzy w tej branży siedzą. Jak zaczęła się ta cała zawierucha ze zmianami klimatycznymi w Unii Europejskiej, mówili: Krzysiek, jest to słuszna decyzja, że z blok C odstępujemy, niszczymy to, miliard, 1,5 miliarda stracone. Słuszna decyzja, bo tak wiesz, świat, Unia wygląda i tak dalej. I odstępujemy i przechodzimy na gaz. Pamiętajcie, w 2023 energia z Ostrołęki z bloku C miała płynąć już do nas. I teraz, kochani, też jeden bardzo istotny wątek. Jest grudzień 2019 rok. Debata w telewizji Real, wybory tak zwane praprezydenckie, prawybory, no nie, w których biorę udział i jakiś szczyt klimatyczny, ten decydujący, udział Polski, czy ten polski, nie polski rząd, nieważne, ten, który jest na obecnym terytorium przy panu Morawieckim. I kochani, oni podejmują wówczas w Unii Europejskiej decyzję o tym, że do 2050 roku schodzimy zupełnie energetycznie, 49 dokładnie z węgla, tam, że 100 miliardów jest, a Polska zyskała, bo oni do końca tego, ale 100 miliardów euro na całą Unię, że to będzie koszty dostosowania i my damy tam większość i tak dalej. Debata głównie dotyczy tematu, bo w tym czasie wrzutka była rządowa, jakieś tam przywileje, coś tam, immunitety zabierają sędziom, nieważne, no nie? Też niedobre, ale bolszewicy rządzący, neobolszewia pisowska wiedziała, co robi. Bo wtedy zbrodnia energetyczna, jedna z najgorszych rzeczy. Jest ta debata. Piotr Szlachtowicz, jeszcze jeden dziennikarz, prowadzi, tam są wszyscy pytania o to, a Tołwiński bredzi. I mówi dokładnie o tym, że to jest dzisiaj najważniejsze, a przykrywką jest tylko jakaś tam wrzutka związana z sędziami, z sądownictwem i tak dalej, które też jest istotne i ważne, bo to był dramat Rzeczpospolitej wówczas. I dokładnie wtedy decyzje pisiory podjęły o odstąpieniu, tacy poprawni, zobaczcie, od bloku C jako bloku węglowej, nowoczesnej, wspaniałej, wszystko podpisane. Najlepsze elektrowni. I teraz zastanówcie się. Rok 2049, mamy 2023 do oddania. Kochani, Legalnie mogłeś z bloku węglowego do tego czasu korzystać z energią. Skapitalizowałoby ci się to. O, teraz widzimy, że nawet z naddatkiem. Ale oni, którzy byli z początku, nie wiem z jakich przyczyn, zdeterminowani do węgla, ale połajali ich tam, to teraz przeszli na gaz, teraz co z gazu będą? Zaraz znów przechodzić na węgiel. Będziecie to mieli, no nie? Ludzie, schizofrenia u władzy. I tu, zobaczcie, to dotyczy szczególnie, ból jest wielki Ostrołęki, bo naprawdę i całej Polski północno-wschodniej ze względu na bezpieczeństwo energetyczne. Ale kochani, pokazujemy model, mechanizm, kto nami rządzi. I dzisiaj co? Wy wierzycie, że oni dadzą sobie radę z jakimiś uchodźcami? Ludzie, przecież Polacy, oni was prowadzą, nasze głowy, nas wszystkich poobcinane będą, prowadzą na wojnę. Oni nas pieprzą w taki temat, że nie daj Bóg, jak się wydźwignąć. Tylko patrzcie na drobnych rzeczach, na drobnych sprawach te mechanizmy. Ostrołęka jest symbolem niezdecydowania Polaków polskości i upadku przez to. I to od roku 1831. Po to jest historia, żeby rozumieć współczesność, żeby być mądrym i żeby zwyciężać. Kochani, jeszcze jeden bardzo osobisty, ważny wątek. Jest tam taki poseł, Arek Czartoryski. Nawet się żeśmy znali. Szanowałem go bardzo poprzez stowarzyszenia kawaleryjskie. Nie ukrywam, że w pewnym momencie no takim <laughs> naprawdę był ambicjonalnie jako Polakowi, jako patriocie wzorem. Wspaniały człowiek, mundur i tak dalej, to wszystko. Patriotyzm, ojczyzna, Rzeczpospolita, Bóg, honor i tak dalej. I teraz, kochani, to też jest dla nas dobry przykład miałkości, mierności polskości. Nie jednego Polaka, nie tej jednej osoby, tylko polskości. Popatrzcie, jak te górne wzniosłe hasła, cele w zderzeniu z słabością, z małością człowieka, jak one się deprawują, jak niszczą te wartości, pod których sztandarem chcemy stać. Dzisiaj ludzi trzeba z charakterem, polityków frontowych. I wtedy oczywiście zwyciężymy. I Ostrołęka nie musi być symbolem przegranej, może być symbolem zwycięstwa, ale trzeba, powtarzam, polityków frontowych.